Tak? Bo się karmisz właśnie tą energię zabierasz dobrą, bo masz złą w sobie i musisz się najeść.
No, tak. Tak, bo się cieszysz, że ha, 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 ja jestem taki wspaniały, a ten chuj taki.
Tak, a tak, ktoś ci mówi, że robisz coś źle, a sam nawet nie ma, nie wiem, a ma 50 subów albo 10, rozumiesz? Albo jedno wideo nagrał.
No,
Mi się najbardziej podoba to, jak wiesz, ktoś gdzieś kogoś krytykuje na zasadzie, o, twój kanał jest taki, taki śraki, wchodzisz na jego kanał, a on nawet żadnego wideo nigdy nie wrzucił.
no.
Albo ma nazwę kanału, kurde, ludzik 1, 2, 3, 4.
<laughs>
Ta, użytkownik 3, 4, 5, 6, nie? To, i tak, i tacy ludzie właśnie. Tak.
Można mówić różne bajki.
Tak, bajeczki, tak, oczywiście, nie? Kogo to się zna, z kim to się nie piło, bla, bla, bla. Ta, a potem wychodzi wszystko, że ktoś jest naprawdę, wiesz, siedzi w chałupie i ten, jest molem, wiesz, na chacie, sam sobie pasożytuje na własnej chacie, własny dom cię nie chce, mówi.
Tak, tak, tak.